Wszyscy praktycznie jesteśmy z Gorzowa. To jest po prostu nasze hobby, za własne pieniądze bawimy się w wojsko. Teraz tak, tutaj mamy chłopaków w krótkich kapeluszach z plecakami. My się wzorujemy, ogólnie ta grupa wzoruje się na kompanii rozpoznawczej siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Uzbrojenie typowo lekkie, no oprócz kolegi ze świnką, która waży ponad sześć kilo. E, tutaj chłopaki, to jest taki nasz typowy bardzo wymysł, działania typowo do budynków, czyli dużej, ciężkiej kamizelki. E, chłopaki, którzy rekonstruują dwudziestą piątą Brygadę Kawalerii Powietrznej, czyli działania ze śmigłowców. E, mamy taką propozycję. Rok temu e, na licytację poszedł jeden dzień na poligonie z nami. E, wygrał ją pan Marek za sto osiemdziesiąt złotych. Mamy nadzieję, że w tym roku będzie więcej. Dodajemy taki gratis. Racja wojskowa S trzy, w środku bardzo słodkie mleczko. Ja ogólnie za nim nie przepadam. Mamy jeszcze suchary, konserwy i tak dalej. To dodajemy jako gratis. Myślę, że zaczniemy od dziesięciu złotych, tak jak rok temu. Danielowi już daję mikrofon, poprowadzi licytację. Zapraszam serdecznie, adrenaliny na pewno nie zabraknie.
Tak jest, dziesięć złotych cena wywoławcza. Kto daje dziesięć złotych za taki dzień spędzony na poligonie, zabawa świetna? Jest dziesięć złotych. Jest dziesięć złotych, czekamy na dwadzieścia złotych.
Jest dwadzieścia, tam widzę. Tam jest dwadzieścia.
Czekamy na trzydzieści złotych.
Jest trzydzieści z tyłu.
czterdzieści?
czterdzieści?
Jest czterdzieści złotych i czekamy dalej.
Jest czterdzieści. Patrzymy, patrzymy, bo to...
Patrzymy na pięćdziesiąt złotych.
Dobrze, że Jacek nam oświetla trochę ludzi, to widzimy chociaż, no. czterdzieści po raz pierwszy. pięćdziesiąt?
Jest pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
Czekamy na sześćdziesiąt. Czekamy na sześćdziesiąt.
Czekamy, czekamy.
pięćdziesiąt złotych po raz drugi.
Dzień na poligonie.
sześćdziesiąt? Jest sześćdziesiąt złotych.
Jest sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Czekamy na siedemdziesiąt złotych.
Na siedemdziesiąt albo od razu stówę i gram.
sześćdziesiąt złotych po raz pierwszy. sześćdziesiąt złotych po raz drugi.